Nie wyobrażałam sobie, że tak trudny temat, tak drastyczne rzeczy można przekazać tak spokojnie i sercem.
W nocy przychodzi ktoś, stuka do drzwi i przychodzą rosyjscy żołnierze. Mama była przerażona. Rosjanie mówią, spakować się, bo zaraz wyjeżdżacie.
Załadowano nas do ciężarówek. Po rogach stały żołnierze z karabinami, 4 żołnierzy z karabinami i ładowano nas do tych wagonów, prawie to powiedziawszy jak śledzie.
Przepiękny film, po prostu przepiękny film mimo trudnego tematu.
Wspaniały, refleksyjny, dający wiele analogii, myślę, do czasów obecnych. Myślę, że bardzo dużo pytań możemy sobie zadać po tym filmie.
Jedzenia było jedna kostka cukru na cały dzień i jedna bańka konserwy, ale bardzo taka zepsuta na 3 osoby.
Lebioda to było takie zielsko, które jadły przeważnie świnie. Myśmy tą lebiodę zrywali i była pyszna zupa jarzynowa.
Głód straszna rzecz. Chleba to my nie widzieli przez 3 lata.
I nie było wody. Woda była tylko, że śnieg był i lód.
Jeśli chcesz się wzruszyć i chcesz zauważyć, jakie wartości w życiu są najważniejsze, to to jest film, który ci to pokaże. Jest to film, który naprawdę myślę, że ma szansę na to, żeby obudzić ludzi, którzy jeszcze się nie obudzili, ale też żeby podzielić się z ludźmi nadzieją, wiarą, miłością, umiejętnością przebaczania.
Film poruszył mnie do głębi. Był nawiązaniem, czy zarazem odpowiedzi na swoje bardzo osobiste pytania, które mnie nurtowały. Jednym z takich pytań było, jak odnaleźć piękno w cierpieniu. Na to pytanie próbowałam sobie odpowiedzieć wielokrotnie przez długi okres czasu. I ten film może nie odpowiedział mi całkowicie na to pytanie, ale dał mi wskazówkę i drogę, jak można na to pytanie znaleźć odpowiedź.
My już nieprzytomni z głodu, pewnego wieczora mama prowadziła nas do rzeki. Dzieci utopić, bo już nie mam rady. Dzieci płaczą, chcą jeść, a nie ma nic.
Poruszył nasze serce i ja myślę, że wszyscy powinni oglądać tego typu historie, wspomnienia, wyciągać z tego wnioski, szczególnie młode pokolenia powinny się uczyć, żeby szanować i doceniać wszystko, co mają teraz.
Miałem mieszane uczucia naprawdę. Pierwsze to, że człowiek człowiekowi stwarza takie warunki, i doprowadza do takich sytuacji, a z drugiej strony uczucie, jak sobie potrafią dać radę w życiu ludzie w trudnych warunkach, jak jeden drugiemu pomaga.
Że wiara faktycznie potrzebuje wzmocnienia i wiara wzmacnia się przez świadectwa ludzi. Wiary nie wzmocnimy, nie wzmocni jej ja ani ty poprzez teoretyczne czytanie książek, ale przez spotkanie i słuchanie ludzi, którzy osobiście doświadczyli Pana Boga. Dlatego bardzo wam dziękuję, dziękuję za ten dokument, dziękuję za te świadectwa i wzrastajmy w sile wiary, dawajmy tą nadzieję, dawajmy świadectwa innym.
Bóg chce, żebyśmy byli szczęśliwi. On po to nas stworzył. On nas nie stworzył do nieszczęścia i do cierpienia. Zawsze jest nadzieja. To znaczy zawsze jest wyjście. To jest to przesłanie Biblii. Nawet jeśli byłoby najgorzej, najtrudniej, to zawsze jest wyjście.